Wszystkim właśnie, którzy nas słuchają, chciałem powiedzieć, że w tę sobotę duża grupa kibiców West Hamu przyjeżdża z Polski na mecz z Arsenalem. Dołączcie do nas, będziemy głównie w barze Bow Bells oraz w strefie pod stadionem, tej strefie kibica. Na naszej grupie facebookowej będziemy informować o tym, gdzie jesteśmy. Śmiało do nas dołączajcie, przywitać się. Wiemy, że jest dużo osób spoza tej grupy, która dokonała rezerwacji, która będzie na tym meczu. Fajnie by było się spotkać, naprawdę rzadka okazja, żeby chyba tyle ludzi z Polski w jednym miejscu. Ugoszczeni będziemy, tak jak powiedział Maciek, nie będziemy się widzieć z Julenem Lopetegim, ale będziemy mieli spotkanie z jednym z byłych piłkarzy. Nie podam nazwiska jeszcze, bo widzę, że tam się zmienia plan cały czas, więc nie chcę powiedzieć nazwiska, a potem się okaże, że się z nim jednak nie spotkaliśmy, ale naprawdę fajna postać z tych lat takich 2006, 2007, z tych ekscytujących, myślę, czasów West Hamu, kiedy West Ham był beniaminkiem i naprawdę tam namieszał.
Tak naprawdę naszych początków kibicowania, to też jest wyjątkowe.
Dokładnie też naszych początków.